A więc jest z nami Kamil Hiton Kowaleczko, witam cię.
Witam, jak leci?
No, u mnie dobrze, ale chyba już u was nie bardzo. No co, weszliście gładko z, no, z grupy na drugim miejscu, ale później niestety spotkaliście się z Clan Poland, no i oczywiście z Węgrami z I N T, jak dobrze pamiętam, zgadza się?
Tak, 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 tak. Niestety.
No, powiedz mi, co powiesz o grupie, jak tam wam mecze chodziły?
Wiesz co, grupy nie mieliśmy wcale trudnej. E, w grupie graliśmy raczej z mniej znanymi teamami i z C F O. Zaczęliśmy grać z C F O, gdy oni już byli rozgrzani, my nie. No zagraliśmy totalną kupę, że tak powiem. I no nie było za ciekawie. No i później, wiesz, wiedzieliśmy, że musimy wygrać wszystkie mecze, żeby wyjść. No i wiesz, tym głównym meczem była, wiesz, gra z tym Experience. No i wiesz, wszystko w miarę poszło gładko tam. Znaczy wiesz, wyniki tam nie mówią, że poszło gładko, bo tam było trzynaście dziesięć, trzynaście dziewięć. No ale raczej my kontrolowaliśmy sytuację w większości tych meczów, także co tu więcej powiedzieć.
Mecz z Clan Poland, powiedz mi, co tam zaważyło, że przegraliście?
Tam co zaważyło? Nie wiem, wiesz co, na tym lanie w ogóle nie graliśmy równo. Było tak, że wiesz, były mecze, gdzie, gdzie otwierały praktycznie cały czas dwie osoby, znaczy nie, nie te same osoby, ale otwierały dwie osoby. Pozostałe trzy zamykały, tak? I tam miały dużo mniej fragów, no i nie graliśmy zero równej gry. Poza tym zgrania zero też, robili nas jak chcieli, zachodzili nas cały czas. No, rape taki.
Krótki teraz komentarz do meczu z Węgrami, czyli z I N T.
A ty byliśmy na nich troszeczkę inaczej przygotowani, graliśmy z nimi kilka dni przed lanem, grali zupełnie inaczej. Tutaj nas dużo skracali od środka. No, a no ogólnie nasze prowadzenie gry, wiesz, jak jest prowadzący i wiesz, prowadzący nie umie dobrze poprowadzić gry, no to za dużo nie ugramy też, tak? Było tak, że, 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 że nie mieliśmy w ogóle pomysłu na grę, tak? Oni nas zachodzili od środka, a, a my nic nie mogliśmy zrobić. No, ale no ogólnie mówię, znowu było tak, że otwierało dwóch, trzech graczy, a pozostałych dwóch zamykało. Nie było zero równej gry, tak? Tyle.
Coś na temat sceny Call of Duty powiesz? Dlaczego tak mało lanów jest? Czy scena upada, czy raczej chciałbyś temu zaprzeczyć?
Scena na pewno nie upada. To chyba najbardziej, naj, naj, najlepiej to pokazał właśnie ten LAN. dwadzieścia dwie drużyny. Frekwencja chyba lepsza niż w LoLu, bo nie wiem, tam w LoLu było chyba dziesięć drużyn, tak? W C S-ie też, no w C S to nie była, to nie był priorytetowy turniej dla C S-a. Aczkolwiek mogło się więcej teamów pokazać. E, więc scena na pewno nie umiera, scena chce grać, no ale organizatorzy nie chcą <laughs> robić tych lanów, bo na przykład, nie wiem, Liga Cybersport obiecała, że tam V I P, pamiętam, była kiedyś rozmowa, V I P obiecał, że po wyjściu tam jakiegoś nowego koda, jeżeli scena zostanie przy czwórce i się nie przeniesie, no to będzie, będzie, będzie L C dla, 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 dla koda. No i tak nie zrobili.
No oczywiście, no zazwyczaj na turniejach to wygrywa C S, no bo C S jest bardziej popularną grą, no a po co, po co więcej gier pięcioosobowych, tak, strzelanek, F P S-ów. No tyle, co, co jeszcze mogę powiedzieć?
I tak jeszcze na koniec opisz tak każdego zawodnika swojej drużyny. Co mógłbyś powiedzieć?
Co mogę powiedzieć? Są... Dobra, czekaj. Eee... No, nie wiem, co mogę o nich powiedzieć. Denny, no bardzo dobry snajper, co zresztą już udowodnił chyba na większości lanów, na jakich był, bo tam mm, praktycznie na każdym lanie tam top trzy ugrywał. Więc no, no bardzo dobrze gra, no potrafi sobie poradzić i z A K, i ze snajpą. I się dzielę z nim, właśnie ja się z nim dzielę snajpą. Eee, Witer? Utalentowany Aku, tylko trzeba go trochę wyrobić. Bo, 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 bo za bardzo chyba nie wie, co robić na tych lanach. Eee, później kto? Później jest Majster. Majster też udowodnił, że, że potrafi grać, też grał w wielu topowych teamach. Też był na kilku lanach za granicą, także no tyle. I zostaje Riku. Riku, Riku to jest o, stały Aku. Naprawdę gra dobrze. Dlatego, dlatego planujemy zostać tym składem po lanie, chociaż zaliczyliśmy faila. No. Normalnie, no normalnie byśmy, normalnie nie, nie planowałbym gry dalej, aczkolwiek widzę, że może, widzę, że możemy coś ugrać na następnym lanie, jeżeli poprawimy większe rzeczy. Tyle.
W takim razie dzięki za wywiad i bezpiecznej podróży.